Cześć, witam po raz kolejny na moim kanale. Tak jak obiecałem, drugi filmik będzie pokazywał, jak łódka Brema 390 sprawuje się na wodzie. Jest dzisiaj lekki wiatr, taki z południa, myślę, że gdzieś około 5-6 km na godzinę, lekka bryska. Silnik jest po zmianie gaźnika na 10 koni. Ja już przed chwilą płynąłem i mogę Wam powiedzieć, że niestety była to bezsensowna zmiana, ponieważ nic to nie zmieniło na prędkość łodzi. Jak łódka płynęła, tak jak mówiłem Wam, między 11, 12 a 15 na godzinę w porywach, tak płynie niestety nadal. Będę jeszcze próbował ewentualnie pokombinować coś z kokiem śruby, ale tak jak Wam mówiłem, no pewnych rzeczy się nie da oszukać. Masa łodzi, szerokość łodzi, nie przeskoczymy praw fizyki, po prostu opory, jakie ta łódka stawia na wodzie, no, dla silnika 10-konnego są niestety zdecydowanie za duże i naprawdę jeśli ktoś z Was zdecyduje się na zakup tej konkretnie łodzi, to od razu proponuję Wam montować tutaj silnik 20 koni, a najlepiej pewnie byłoby 25, tak jak zaleca producent. Ja jeśli przyszłościowo finanse mnie puszczą, to pewnie pomyślę nad tym, żeby ten silnik zmienić na większy, ale na razie cieszę się z tego, który mam. Zawsze to lepiej płynąć sobie te 12 na godzinę i być bezpiecznym na wodzie, bo jednak silnik spalinowy daje to bezpieczeństwo, nawet jak się diametralnie zmieni pogoda. A nie zależy mi też specjalnie na wchodzeniu w ślizg, chociaż pewnie fajnie by było, natomiast tak jak mówię, nie startuję w zawodach, nie muszę się śpieszyć, żeby gdzieś na jakąś miejscówkę dotrzeć na czas, tylko żeby powiedzmy wędkarsko popływać i to w zupełności w tym momencie mi wystarczy. Słuchajcie, za chwilkę odpalę silnik, spróbuję Wam zademonstrować, jak silnik płynie powiedzmy na 1/4 manetki gazu, na pół i na pełnej mocy. Mam nadzieję, że będzie to w miarę miarodajne. Jeszcze Wam tutaj pokażę ujęcie, jak wygląda sytuacja. Siedzę z moim synem na łodzi we dwójkę. Słuchajcie, jest miejsca naprawdę, że można tańczyć. Myślę, że może to widać, że miejsca jest mnóstwo. Zobaczcie, spróbuję rozkołysać tą łódkę. Naprawdę tutaj nie ma możliwości, żeby na tej łódce coś się wydarzyło złego. Słuchajcie, stanę teraz na bakiście, zobaczcie, mogę naprawdę próbować tą łódkę w jakiś sposób wprowadzić w bujanie. Ona po prostu po jednym moim naciśnięciu momentalnie wyhamowywuje, więc naprawdę jest komfort olbrzymi. Mam nadzieję, że będzie to widać. Naprawdę jestem z niej mega zadowolony, daje mnóstwo miejsca. Zobaczcie, tutaj jest teraz, stoję, jest 1,75 m szerokości w środku, naprawdę jest, myślę, spokojnie około 1,50 m bakisty i to wszystko, słuchajcie, czy ja stanę na tej skrajnej bakiście? Zobaczcie, stoję teraz na tej, łódka praktycznie w ogóle nie daje przechyłów żadnych, więc mam nadzieję, że to Was przekonuje, że ten wybór jest dobry. No i żeby nie przedłużać, zaczynamy płynięcie. Oddam teraz tutaj na chwilę kamerę młodemu. Rozpoczynam płynięcie. Płyniemy z wiatrem. Tutaj spróbuję zrobić teraz zbliżenie na GPS na telefonie i zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Teraz jest manetka gazu odkręcona na, powiedzmy, minimalne jakieś takie położenie, co daje prędkość łodzi około 3,7 na godzinę. Płyniemy w tym momencie według 4, według wskazań GPS-u. Teraz już jest 5,2. No więc to jest mniej więcej taka prędkość przy takim ustawieniu pozycji gazu. No, fala za nami jest na razie bardzo malutka, znikoma. To jest takie pyrkanie obrotów, mamy 2020. Teraz będę przyspieszał stopniowo. Zobaczymy, jak będzie się to przekładało na prędkość na GPS-ie. Teraz mamy 7. Tak wygląda położenie manetki. Obroty 3000. No i tak wygląda sytuacja na wodzie za nami, za silnikiem. Płyniemy prawie 8 km na godzinę. No i teraz odkręcę przepustnicę na 3/4 manetki. Widzicie, za nami już dość mocno się dzieje. Pewnie mnie nie będzie słychać teraz. I wskazania GPS-u Dokładnie tak to wygląda. No i teraz pełna moc, żeby nie przedłużać tego filmiku. Słuchajcie, tak jak widzieliście, to były maksymalne możliwości tego silnika przy, można powiedzieć, dość sprzyjających warunkach. Prędkość według wskazania maksymalnie to było 13,4 i to w momencie, kiedy zblokowałem silnik i przeszedłem do syna na przód, żeby zrobić wagę, ponieważ dziób łodzi poszedł już dosyć mocno w górę.
I automatycznie przełożyło się to na prędkość, która zwiększyła się tam powiedzmy o 1,5 kilometra. Także tak jak widzicie, no jest to nie bez znaczenia, jak porozkłada się ciężar na łodzi. Ale tak jak Wam mówiłem, praw fizyki nie da się oszukać i niestety dla tego silnika i przy tej łodzi te 13 km na godzinę jest maksymalną prędkością, jaką udaje się uzyskać. Natomiast nie będę ukrywał, że jest to frajda spływania, jest przyjemnie, droga ubywa, bo widzicie, że w krótkim okresie czasu przepłynęliśmy, myślę, z 1,5 kilometra, może niecałe półtorej i nie zajęło nam to jakoś bardzo dużo. Natomiast tak jak Wam mówię, naprawdę łódka jest bardzo fajna, bardzo stabilna, bardzo zwrotna, daje bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa, komfort wędkowania i naprawdę jeśli rozważacie być może w najbliższym czasie zakup łodzi do wędkowania, to mam nadzieję, że może materiał, który właśnie wrzucę, pomoże Wam podjąć decyzję, żeby to była łódka firmy Brema, a nie na przykład innego producenta, bo gwarantuję Wam za jakość tej łodzi, naprawdę funkcjonalność, świetnie się ją użytkuje, łatwo woduje, co zresztą widzieliście w poprzednim filmie i dla jednego, dwóch wędkarzy jest idealnym rozwiązaniem. Ja gdybym drugi raz stał przed zakupem łodzi, na pewno nie zmieniłbym swojej decyzji, bo produkt tej firmy naprawdę bardzo mi pasuje. Natomiast nie chcę nikomu niczego sugerować, bo jak wiecie, no, każdy ma inne oczekiwania, inny ma być może każdy z Was inne jakieś tam priorytety. No, mnie zależało właśnie, tak jak Wam mówiłem, na wysokiej burcie, dużej ilości miejsca, wygodzie i to właśnie mam na tej łodzi. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Was zainteresuje. Jeśli jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu. Postaram się w wolnym czasie odpowiedzieć. I w opisie filmiku będzie link do strony producenta. Tam proponuję kontaktować się z panem Jarkiem. On naprawdę pomoże Wam, odpowie na wszystkie Wasze pytania. Gość ma naprawdę mnóstwo cierpliwości, ja jestem gadułą. Wiele razy do niego dzwoniłem i nigdy nie udało mi się go wyprowadzić z równowagi, <laughs> że już może ten, bo o dużo rzeczy pytałem. On naprawdę Wam odpowie, doradzi, bo ma pojęcie, wie, co jest dobre, co nie, jak rozmieścić pewne rzeczy na łodzi. Myślę, że jego doświadczenie w tym temacie będzie tutaj niezmiernie przydatne. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam z Łodzi razem z moim kamerzystą Kacprem i do zobaczenia. Wpadajcie na kanał, może od czasu do czasu wrzucę jakieś filmiki z łowienia sandaczy i podzielę się z Wami jakąś może wiedzą, może jakimiś wspomnieniami. Pozdrawiam, cześć.